Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będzie mnóstwo roboty. Już z samego rana odebrałem pięć paczek. Mamy tutaj telefon iPhone'a jedenaście białego i kilka gierek. Wieczorem trochę gier zeszło. Dzisiaj chcę naprawić kolejne iPhony i wystawić je na sprzedaż i maksymalnie do jutra wszystko sprzedać, bo jak jest dobra cena, myślę, że wszystko pójdzie od razu. Jestem w garażu, bo przy okazji będę robił trening, ale zanim to możemy sobie odpakować te paczki. Sprawdzimy, co jest, wystawimy na sprzedaż, no i czas troszeczkę zarobić. Dobra, mamy pierwszą paczkę. Mamy w niej Minecrafta na Nintendo Switch. Powiem Wam, że jest to pierwsza gierka na Nintendo, jaką kiedykolwiek kupiłem. Wystawimy sobie ją na Vinted i zobaczymy, za ile nam zejdzie. Następnie mamy G T A, którego nie chce mi się odpakowywać, ale widzę, że to jest G T A. I zobaczmy sobie, co mamy tutaj. Mamy tutaj Farminga. Zobaczę, w jakim stanie jest płytka. W dobrym stanie jest. Ostatnia paczka przed telefonem. Mamy Spidermana Moralesa. Znowu ktoś rzucił jakąś kartkę do środka, żeby płytka nie latała. Dobry sposób. Ej, dobra, płytka jest naprawdę w idealnym stanie. No i teraz najciekawsza rzecz, czyli telefon. Już widzę, że będzie kolejne pudełko od <laughs> Redmi i w tym mamy iPhone jedenaście. Przynajmniej powinniśmy mieć. Przyszedł on z eleganckim etui. Naprawimy sobie go dzisiaj. Nie wiem, co tutaj się stało. Czy ktoś telefonem przycisnął i tusz się rozlał. Wystawię na szybkości gierki, a następnie naprawimy sobie kilka telefonów, ponieważ jeszcze w domu mam parę do naprawy. I myślę, że za dwa dni sobie poszukamy jakichś nowych iPhone'ów, pokupujemy trochę. Ale dobra, widzimy się już w domku. Zrobiłem już trening, ale mam jeden telefon do złożenia, także zaraz się zabieram. Zrobię jednak sobie tylko tutaj miejsce. Na szybkości wystawię te gry, żeby już ktoś mógł kupić. I sprawdzimy, czy coś się sprzedało na Vinted, bo zeszła kolejna konsola jedna, to na pewno. Także będę musiał zaraz wysłać. Ale priorytety, także wystawiam gry, składam telefon, wystawiam na sprzedaż dwa telefony, a nawet w sumie to trzy telefony i lecimy nadać paczki. Nie dodaję więcej gier, ponieważ mam Spidermana i G T A już wystawione, także niech sobie poleży, jak się sprzeda, dopiero wtedy wystawię kolejne. No i zabieramy się za naprawę iPhone'ów. Na szybkości złożę iPhone'a jedenaście, po czym naprawimy sobie ten telefon. Sprawdziłem właśnie telefon, wszystko w nim działa. Muszę tylko wrzucić nowy ekran, także zaraz to zrobię. Ale teraz zajmujemy się iPhone'em jedenaście białym, także na szybkości go skonfiguruję, przetestuję wszystkie funkcje, potwierdzę na Vinted, że wszystko działa, o ile będzie działać. I miejmy nadzieję, że zabieramy się za naprawę. Dobra, konfiguruję go i sprawdzam, czy wszystko działa. Włączam matę grzewczą i bierzemy się do działania.
Telefon już rozebrany, muszę przykryć jakieś części, żeby plecki na to nie leciały. <laughs> Najlepiej to w sumie by było wywalić tą szafę i wrzucić tu kolejne biurko. I mieć tu kompa, tutaj robić plecki, a tutaj rozkładać telefony i wystawiać na sprzedaż. W sumie mam niby to biurko. Teoretycznie szafa by się zmieściła tutaj, słabo by to wyglądało, no ale lepiej by mi się działało. Na szybko wymieniam plecki i widzimy się za moment. Plecki już nowe założone, teraz czekam, aż klej je złapie. Posprzątam, będę coś jadł, złożymy telefon i będę wszystko wystawiał na sprzedaż. Nie sprzątnąłem, ponieważ dopisywałem listę ponad stu gier do tabelki z cenami. Wcześniej na mojej społeczności była tabelka z setką gier, gdzie jest tytuł, platforma, cena sprzedaży i stwierdziłem, że czas to zaktualizować i dorzucić trochę nowych gier. No i teraz mogę sobie lecieć cały czas w dół. No jak widzicie, liczba rośnie, rośnie, rośnie i mamy dwieście trzy, a dokładnie jest dwieście jeden gier. A i muszę aktywować system Windows. Zajęło mi to ponad półtorej godziny, także myślę, że w tym czasie plecki się ogarnęły. Dobra, jestem już lekko zmęczony, ale czas się brać do roboty. Tu akurat jest inny telefon, będę z niego później przerzucał ekran do tego iPhone'a. Tutaj mam drugi telefon. Problem jest taki, że to są dwie jedenastki, a ja mam tylko jeden nowy ekran, także zdecyduję dzisiaj, który telefon chcę wypchnąć jako pierwszy. Zobaczę, ile ten biały ma kondycji. Jeżeli ma więcej niż osiemdziesiąt dwa, bo tutaj jest osiemdziesiąt dwa, to wystawię białego, żeby szybciej poszedł. No i co? Zdejmuję gumki recepturki i pomału montujemy. Prawie skończyłem ogarnąć telefon. Teraz tylko podpinam nowy wyświetlacz, ale tak dosłownie lekko, żeby sobie wszystko posprawdzać, bo ten oryginalny mocno szwankuje, no i już nie da rady nic z nim zrobić. Dlatego sobie posprawdzam tym wyświetlaczem. Jeżeli będzie poniżej osiemdziesięciu dwóch procent kondycji baterii, bo już nie pamiętam, to zakładam stary ekran i zamawiam nowy, a ten montujemy do tego iPhone'a. Ma mniej kondycji niż ten czarny, dlatego zdejmuję ten wyświetlacz i zamontuję go na tym telefonie i wystawię go od razu na sprzedaż. Wystawiłem już telefon na sprzedaż i zamówiłem ekran do iPhone'a jedenaście, tego białego. Teraz wyślę dwie konsole, ale przedtem muszę je sprawdzić. Także biorę tego P S a, podpinam i potestuję. Testuję kolejną konsolę, bo tamta jednak nie była dobra. W sensie to była moja prywatna. Dobra, wszystko git. Sprawdzę sobie tylko, czy nie ma tu żadnej płytki. Nie ma żadnej. Także ją wyłączam i biorę, żeby spakować. Dwie konsole spakowane. Na jedną miałem karton, na drugą nie znalazłem, także owinąłem w pięć warstw folii bąbelkowej. Następnie na róg dałem znowu folię bąbelkową i naprawdę warstwa jest porządna, także mam nadzieję, że to przeżyje. Lecę teraz to wszystko nadać i odbiorę przy okazji nowe paczki, ponieważ znowu coś przyszło. Wsiadłem do auta i już jadę. Nie sprawdzałem tylko, jaką metodą ktoś to kupił, w sensie jaką metodą wysyłki i mam nadzieję, że jest to na InPosta. Na Vinted mam tylko dwie opcje, Orlen Paczka albo InPost. Orlena nie mogłem odhaczyć. Jak się bierze Orlen Paczka, to trzeba drukować etykietę, także mam nadzieję, że to jest na InPosta i z aplikacji sobie otworzę. Także lecimy. Tam jest paczkomat, lecę właśnie nadać, tylko sobie sprawdzę etykiety. Jedną konsolę już rzuciłem, teraz druga. Paczki wysłane, lecę teraz do domu. Jednak nie mam żadnych do odbioru, po prostu InPost mi się zbugował i nie usunęło mi paczek, które odbierałem wczoraj. Lecę teraz montować film i to było na tyle w tym odcinku. A jeżeli chcesz się nauczyć flipowania, to dołącz do mojej społeczności. Pierwszy link w opisie, jest tam już gotowy cennik dwustu gier, co po ile kupować i sprzedawać. Widzimy się w kolejnym odcinku już jutro.